Po przejechaniu prawie pięciuset pięćdziesięciu kilometrów dotarliśmy dzisiaj do Røros. Zaskoczeniem było to, że znaleźliśmy tam wydmy. Fajne górnicze miasteczko wpisane na listę UNESCO. Widać, że naprawdę jest stare, dobrze zachowane. Bardzo dużo takich miejsc, jakichś galerii twórczych, atelier. Chociaż tak jak tutaj widzicie te talerzyki, po bliższym poznaniu okazało się, że motywem przewodnim na nim są plemniki. Tutaj, jak widzicie, od wyboru do koloru. Ale fajne było to, że zgodzili się na to, żeby nagrywać, jak tworzą. Nie każdy się na to zgadza. No trzeba mieć cierpliwość, nie? Niektóre naprawdę bardzo sympatyczne. Ciekawe przesłanie. Dosyć charakterystyczna zabudowa. Przypomina trochę takie familoki, jak na Śląsku. To też taka sztuka, której nie można uświadczyć nigdzie indziej w Norwegii. Mam wrażenie, że takie specjalne dla tego miejsca. Naprawdę fajnie utrzymane te stare budynki. I tutaj zabytkowe muzeum, które będziemy odwiedzać jutro. Co za klimat.
No ale nie jest to połączone z wyczuciem piękna.
Z żadnym wyczuciem.